Dzień dobry, mam na imię Gucio i będę jadł ciasto.
Super, pomachaj. 3, 4. Gucio miał dzisiaj już nie jeść słodyczy, no ale <laughs> słowa zobowiązuje. Tak, Gucio jest normalny. Gucio szuka dziewczyny. Zobaczcie, jaki potrafi być rozkoszny. Wkłada sobie makowiec do oczu. Jak skończysz, daj znać. Proszę, jaki namiętny. Wyrwie wszystkie laski w twoim mieście. I końcóweczka. Uuu, pomachaj.